Z nami pan poseł Piotr Tomański. Bardzo proszę, panie pośle, o zaprezentowanie się. Większość ludzi w naszej gminie go zna. Chciałbym Państwu powiedzieć w tej chwili podać informację z tego roku. Ten orlik został nieujęty w planie, w początkowym planie do wykonania w naszej gminie. Natomiast bowiem był limit 30 boisk, a wniosków było 39. I wówczas to z panem posłem Tomańskim u ministra Drzewieckiego uprosiliśmy nie tylko dla siebie, ale poseł Piotr prosił o 9 dodatkowych. I tak się też stało. Także wówczas województwo otrzymało 39 limit boisk i nasza gmina w tym otrzymała. Dlatego też, panie pośle, szczególnie HŁUDNO dzisiaj jest panu wdzięczne po tej informacji, a ja naprawdę dziękuję za wsparcie we wszystkich sprawach, zaczynając od środków powodziowych, które też są namacalne w tej miejscowości i w całej gminie. Jeszcze raz dziękuję za to wsparcie, które uzyskuję. Bardzo proszę o brawa dla pana posła. I jeszcze zabierze głos pan poseł i myślę, że na tym lista dzisiaj mówców wyczerpana.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo, drodzy księża, ekscelencje, Szanowni goście. Przepraszam, że się spóźniłem, ale faktycznie umówiliśmy się z kolegą Markiem Rząsą, że ja pojadę na te wojewódzkie uroczystości, on przyjedzie tutaj. Ja generalnie jestem tak blisko tej miejscowości, że nawet jak jedziemy czy z wójtem, czy z Romkiem, mamy tu wiele takich ciekawych miejsc. Tam, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to moi rodzice pochodzą z Wary. Całą rodzinę mam w Izdebkach, także tu strasznie blisko, nawet nowy przejazd znalazłem z Izdebek do Hłudna. Tak jest, także trochę terenów już znamy. Także cieszę się, że mogłem być. Cieszę się, że zdążyłem wysłuchać takich ciekawych właśnie opowieści, przeżyć takich no, wspaniałych moim zdaniem. I myślę, że to wiele zostanie w naszych sercach. Ale chciałbym tutaj szczególnie powiedzieć, że dzisiaj faktycznie Jest takie święto szczególne, dzień szczególny, ponieważ nie zdarza się, żeby w jednej gminie były już dwa boiska Orliki. Ja tutaj wiem, że jeżeli chodzi o sport, to jest dużo, dużo więcej inwestycji, dużo więcej jeszcze miejsc do uprawiania sportu, no choćby w Nozdrzu, prawda? Tam nie ma boiska Orlika, ale jest inne, są inne boiska. O, w Ujazdach, w Siedliskach. Także chciałem tu faktycznie na ręce pana wójta złożyć taki skromny list gratulacyjny i pogratulować wszystkim mieszkańcom tak dobrego gospodarza, tak dobrej rady, tak dobrej współpracy, której się na co dzień nie widzi. Ja myślę, że tutaj już wiele dzisiaj było słów, wiele słów padło po 1 września, rozpoczęciu roku szkolnego, a ja chciałbym powiedzieć o tym, że macie wspaniałych samorządowców, którzy dbają, zabiegają, walczą, dzwonią, jeżdżą po Warszawie. To, co mówił pan wójt, jak byliśmy na spotkaniu, byli wszyscy, którzy wykonali takie boiska i ci, którzy złożyli wnioski. Ponad 1000 samorządowców był w Warszawie na takiej wielkiej hali. Oczywiście pan wójt Gromala, Antek miał tam swoje przemówienie, zaraz po ministrze Drzewieckim, ale pan minister powiedział tak. Słuchajcie, do wszystkich samorządowców powiedział w ten sposób. Ten człowiek, który wybudował w swojej gminie pierwsze w Polsce boisko Orlik, ma problemy, które wiadomo, są rzeczą ludzką, ale ma problemy, żeby zbudować następne boisko. Ja przy was wszystkim mówię, że jeżeli się przysięgną wszystkie siły, to ja i tak mu pomogę i on to boisko zbuduje. Taki to jest wójt, tak zaskarbił sobie serca w Warszawie, a przede wszystkim pana ministra Drzewieckiego, ale nie tylko, bo tak naprawdę w całym rządzie wójt Gromala i gmina Nozdrzec jest naprawdę słynna, ponieważ wszyscy państwa gminę doskonale znają właśnie poprzez państwa przedstawicieli, poprzez wójta, poprzez radę. Także to jest wspaniałe, to jest piękne i myślę, że dużo łatwiej udaje nam się rozwiązywać problemy, w cudzysłowie załatwiać pieniądze na drogi, na inwestycje, a wójt z radą ma ich tutaj naprawdę pełen zasób, pełen pomysł, pełen pomysłów wór, który co chwilę rozwiązuje i nowymi. No niedawno rozmawialiśmy, znowu szukamy pomysłu, jakby go zrealizować, pewien z projektów. Także cieszę się, że mogę tu z Państwem być, chociaż na ostatnią chwilę, ale jeszcze udało się zobaczyć to piękne boisko. Myślę, że uda mi się jeszcze zagrać. Także chciałbym wszystkim samorządowcom serdecznie naprawdę pogratulować. Wszystkim nauczycielom chciałbym Powiedzieć, życzyć przede wszystkim, żeby tą swoją pasję, to swoje zaangażowanie, to co potrafią najlepszego przekazać swoim dzieciom, żeby właśnie to robili ci wszyscy ludzie, żeby przekazywać swoją wiedzę, żeby zarażać pasją, żeby nasza młodzież wspaniale, myślę, że tak to robi w Nozdrzu i tak to robi w Hłudnie, żeby wspaniale chciała zdobywać tą wiedzę, żeby nasiąkała jak gąbka tą wiedzą od wspaniałych nauczycieli, jakim na pewno wszyscy nauczyciele na Podkarpaciu są, bo są to wspaniali ludzie. Ja pamiętam swoją wychowawczynię, do której dzisiaj z sentymentem podchodzę, do której naprawdę, z którą się doskonale rozumiemy, która mnie wszystkiego nauczyła. Także ja myślę, że wszystkie dzieci, wszyscy rodzice doskonale znają swoich nauczycieli, wiedzą, że są to ludzie, którym mogą zaufać i którzy najlepiej przekażą tą swoją wiedzę ich pociechom. Także życzę również młodzieży, aby ten rok był udany, szczęśliwy i żebyście, tak jak myślę my wszyscy, mieli wspaniałe wspomnienia z dzieciństwa, ale przede wszystkim z pobytu w szkole podstawowej czy w gimnazjum, bo to są najpiękniejsze wspomnienia, do których się najczęściej wraca i o których się zawsze, zawsze pamięta. A takie boiska i takie wyposażenie, taka infrastruktura dookoła szkoły to naprawdę jest marzenie każdego dziecka. Gratuluję i wszystkiego najlepszego w nowym roku szkolnym życzę. A dla pana wójta i dla pana dyrektora mam takie skromne, oficjalne życzenia. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, liczymy dalej na taką pomoc, nic innego nie chcę od pana. Dobrze, że pan poseł Tomański ma dobrą pamięć, bo sobie przypomniał, że jeszcze coś przywiózł dla szkoły. Proszę bardzo, panie pośle.
Ja tylko mam dla dyrektora i dla uczniów szkoły taki drobny prezent, a później jak pan dyrektor będzie tak dobry, jedną piłkę nam pożyczy, to wszystkie panie w sukienkach, a panów w garniturach i wszystkich tu obecnych zapraszamy na pojedynek tutaj na to boisko. Dziękuję serdecznie.
Ja już tam byłem, więcej nie idę, idę na obiad. Zapraszam wszystkich na obiad gości. Państwa również poczęstunek w sali jest. Proszę korzystać, będzie dokładane tam, także śmiało proszę gościć się wszystkim. Proszę Państwa, w tej chwili myślę, że powstaniemy, aby się pożegnać sztandar. Sztandar odprowadzić.
Dziękuję bardzo Państwu. Starosta podpowiada, daj spocznie, ale najpierw trzeba było dać baczność. Tak.